Robert El Gendy jest znany z prowadzenia porannego Pytanie na śniadanie. Ostatnio pokazał zdjęcie z nieznanym dzieckiem, czyżby nowy członek rodziny. Robert El Gendy powrócił do Pytania na śniadanie i tym samym ponownie zagościł w naszych porankach. Jego powrót wzbudził ogromne zainteresowanie widzów, którzy z niecierpliwością wyczekiwali jego nowych programów. Jak zwykle w przypadku popularnych dziennikarzy, uwagę skupiono nie tylko na jego karierze zawodowej, ale również na życiu prywatnym. Zainteresowanie mediów skupiło się zwłaszcza na relacji Roberta z jego byłą partnerką, Agatą, z którą przez wiele lat tworzył szczęśliwą rodzinę. Para doczekała się trzech synów, Maćka, Kuby i Oliwiera. Niestety, mimo wielu wspólnych lat i trójki dzieci, ich związek nie przetrwał próby czasu. Dziennikarze różnych portali, w tym Pudelek, nie omieszkali zapytać Roberta o szczegóły rozstania oraz o to, jak wyglądają obecnie ich relacje. Robert, choć z natury jest osobą dość prywatną, postanowił odnieść się do pytań dotyczących jego życia osobistego. W rozmowie z dziennikarzem przyznał, że rozstanie z Agatą było dla niego bardzo trudnym przeżyciem. Podkreślił jednak, że mimo rozpadu związku, oboje rodziców starają się zapewnić swoim synom jak najlepsze warunki do rozwoju i wychowania. Proszę wybaczyć, ale nie chcę babrać się w moim życiu prywatnym, które mnie zaskoczyło i przewróciło się do góry nogami w ostatnich 2 latach. Jest to wciąż bolesne i chciałbym też uszanować z uwagi na dzieci i życie prywatne Agaty, która jest dla mnie ważną osobą. Mamy dobry kontakt, którego nie chciałbym nigdy stracić, słyszymy w rozmowie z gospodarzem Pytania na śniadanie. Choć rozstanie z Agatą było bolesnym doświadczeniem, Robert stara się patrzeć w przyszłość z optymizmem. Skupił się na swojej pracy zawodowej oraz na relacjach z bliskimi osobami. Dodał, że wierzy, że z czasem uda mu się poukładać swoje życie prywatne i odnaleźć szczęście. Nie życzę nikomu, żeby przeżywał coś takiego. To są takie kwestie, po których człowiek czasem może się nie podnieść, dlatego biorąc pod uwagę, że w grę wchodzą dzieci i druga strona, zamknijmy ten temat raz na zawsze. Moje serce zostawię sobie. Człowiek, który ma jakieś doświadczenia, powinien wiedzieć, że powinno się chronić swoje emocje, które są czasem zaskakujące, mówił w rozmowie z Pudelkiem. Mimo prywatności i najprawdopodobniej bycia singlem Robert wrzucił ostatnio zdjęcie z tajemniczym maleństwem z enigmatycznym podpisem i odpowiednimi hashtagami, mama i tata mają się dobrze. Baby parents tata newborn boy love. Prawie jak moje dobry wujek babysitteru wujka najlepiej, ale tym razem wystąpił w roli wujka. Patrząc po stylizacji, możemy śmiało sądzić, że to najbardziej wyluzowany wujek w show biznesie. Hasztagi także nie pozostawiają wątpliwości, że Robert świetnie odnajduje się w tej roli.